Tak więc no siema, witajcie w drugim dniu. Nie wiem, kiedy wy go dokładnie widzicie. E, dzisiaj mamy niedzielę, dwudziesty pierwszy. Szybko zaczęliśmy, bo o godzinie już ósmej rano, więc zobaczymy. E, w ogóle parkujemy na jakimś dziwnym chińskim parkingu obok Chinatown, jakby się ktoś zastanawiał. Nie mam pojęcia, gdzie ja mam iść. Muszę iść po bilet, aby zapłacić za parking. Zaczynamy drugi dzień, więc zobaczycie, co się będzie działo. Dzisiaj w ogóle ma być trzydzieści stopni. Ale już te słońce grzeje, ała. Dobra, to się widzimy. Zapomniałem, że tu jest winda. Ogólnie fajnie byłoby jeszcze pamiętać, gdzieś się autem stoi, nie? Ale zobaczymy, może go znajdę. Byłoby fajnie. W ogóle e, kupiliśmy sobie karty SIM z nielimitowanym internetem i mamy je w pięć G, więc będzie ciekawie. Jak już zrobiłem speed testa wczoraj, tak gdzieś wieczorem tutaj, nie wiem, to była chyba godzina dwudziesta, to wyobraźcie sobie, że pobieranie było prawie jeden gigabit. jeden gigabit pobierania na telefon. To się w głowie mi nie mieści, naprawdę. Ja tu mogę zostać. Jeszcze jest nielimitowany. Więc będzie bardzo fajnie. Jeszcze muszę w ogóle wykombinować, jak e, to wszystko uploadować, bo niestety nie mogę hotspota odpalić na telefonie, aby, wiecie, wysyłać e, materiały, bo chciałem, abyście to widzieli mniej więcej na bieżąco, te vlogi. No ale zobaczymy. O, chyba widzę. Jest, stoi auto, dziękuję. Taki tam Nissan. Ogólnie auto sobie stało jakieś dwie godziny i jest tak ciepło, że klima to chyba bez klimy to by się nie obeszło. W ogóle zjedliśmy w Denie... Denys? Denys. Zjedliśmy śniadanie. Matko, nie brałem kamery, bo było tam trochę ludzi już nawet o ósmej rano, więc takie wow. E, w ogóle dzisiaj jest niedziela, musimy o tym pamiętać. Chcieliśmy pasek do aparatu Wojtka kupić, ale niestety, jako że dzisiaj jest niedziela, e, sklepy jednak są pozamykane i różnie z tym bywa. Więc teraz jedziemy do Obserwatorium Griffitha i tam zobaczycie ładny widok. Bo pogoda dzisiaj jest zajebista, jutro też ma być fajnie, więc będzie ciekawie.
Za szybko jechałem. Ale oni jadą szybko, tutaj można tylko pięćdziesiąt pięć mil. Ja jadę pięćdziesiąt, ale oni jadą jakieś siedemdziesiąt. No, może sześćdziesiąt parę.
I to na nasze jest osiemdziesiąt kilometrów na godzinę, te pięćdziesiąt.
No, ja jadę osiemdziesiąt, no.
No pięćdziesiąt mil na godzinę to jest około osiemdziesiąt kilometrów na godzinę.
Proceed through tunnel. Tu trzeba wszystko czytać. Please turn on headlights. A tutaj nie trzeba mieć włączonych ciągle?
Nie.
To jest cudowne, że jak robisz zdjęcie, możesz sobie ustawić shutter jeden trzy tysiące dwieście, trzy tysiące dwieście.
No.
Nie trzeba N D, a Grzesiu zapomniał filtra N D.
No, zobaczymy.
Będziesz musiał czyścić obiektyw cały czas.
Dobrze, udało się zaparkować. E, przysłona na dwadzieścia dwa, tu jest takie słońce, że chyba będę musiał filtr N D kupić do aparatu, aby nie mieć wszystkiego prześwietlonego. E, udało się znaleźć miejsce parkingowe trochę dalej niż się spodziewaliśmy. Trochę fot porobionych. Teraz idziemy pod ten, pod to obserwatorium i pokażę wam tam widok. Przecież tam widać po prostu downtown i tyle, z bardzo fajnej góry. Tu widzicie Hollywood, znak. No nie wiem ile widać, ale widzicie za mną gryf- obserwatorium Griffitha. A, zawsze to widzieliśmy w ogóle na, w grach, nie? Taki G T A pięć na przykład, to się tutaj było parę razy. Nawet tu chyba jest jakaś misja o zestrzeliwaniu samolotu jakiegoś bodajże, o ile dobrze pamiętam. Poprawcie mnie, jeżeli jestem w błędzie. A Wojtek robi zdjęcia, więc fajnie tu być na, na żywo tak w ogóle, nie? Ale w ogóle widoki tu są bardzo fajne, ale no nie pokażę wam tego. W ogóle ten film nie jest w stanie oddać tego, co tutaj, jak to jest naprawdę, nie? Tego żałuję najbardziej. Już zaraz.
Za tysiąc stóp skręć w lewo.
No tak, stóp. Gdybym wiedział, ile to jest, nie można w kilometrach. Ogólnie myślałem, że będzie gorzej z parkingiem tutaj, ale jak na razie nie jest tragicznie, ale zobaczcie, gdzie jesteśmy. Tu jest autko, a tam jest Hollywood Sign.
Mamy jakieś trzy ulice do przejścia, więc jest źle z parkingiem.
Ale no, no i tak bliżej niż dalej. No, mogliśmy w ogóle wcześniej zaparkować, ale po prostu było full. No i musi, trzeba było przejechać, fakt, trzy ulice. To aż trzy były, naprawdę? No tak.
Nie, jedna była taka długa, że ja bym ją policzył jako dwie.
Dobra, to trzy. Niech będzie. <laughs> Dobra, to idziemy pod ten znak. No może nie bezpośrednio, bo tam ponoć nie... No tam nawet nie ma po co wchodzić tak blisko. Bo tam nie wiem, czy wiecie, ale tam chyba w dwa tysiące którymś, tutaj będzie gdzieś data, tam ktoś popełnił, więc nie można tam wejść stricte pod sam ten znak, bo ponoć raz, że tam jest monitoring, a dwa tam helikoptery latają i sprawdzają to tak w ogóle. Więc jest ciekawie tutaj. O, a propos helikoptera. Kurde, myślałem, że tu nie będzie wspinaczki górskiej, a chyba jednak jest. Serio, tu jest stromo.
A, nie mam siły już.
<laughs> X D. Ale będzie zaraz fajny widok. Więc zobaczycie.
Cześć, Wojtrik z tej strony. W dzisiejszym odcinku Film Pro jesteśmy w Hollywood. Tu, gdzie się wszystko zaczęło. No, więc tutaj te uliczki może i są spiralne i są pod górę, ale nie są aż takie ciasne. Na przykład jak jest w Czarnogórze, to są uliczki tak wąskie, że jeden samochód musi składać lusterka czasem, żeby przejechać. I to mały samochód. A jak chcesz się z kimś wymijać, no to, to wiesz, musisz znaleźć jakąś dziurę czy coś, czy bardzo długo cofać do tyłu, więc to jest, no, cofać do tyłu, masło maślane, ale e, musisz cofać w takiej wąskiej uliczce, wiesz, że ledwo przodem dawałeś radę jechać, e, a tyłem to już jest w ogóle hardcore, więc no tam wszyscy mają przerysowane samochody i <laughs> więc tutaj to jest tak, niby jest spiralnie, niby jest kręta droga, ale jest, jest taka przyjemna. No i też jednak asfalcik i wszystko, więc nie, nie, ja nie narzekam, jest bardzo przyjemnie mi się jedzie. Tylko że chce mi się ciągle pić, jest tak gorąco, że mój organizm totalnie nie jest na to przyzwyczajony, znaczy przystosowany nie jest w tym momencie, może się jakoś przestawię po jakimś czasie, ale w tym momencie, jak jest godzina czternasta, to miało być dwadzieścia osiem stopni, e, więc nie wiem ile faktycznie tu jest, teraz jesteśmy w cieniu, więc jest trochę lepiej, ale w słońcu myślę, że jest jeszcze więcej, bo jak już rano było niby dwadzieścia dwa stopnie, to w słońcu przypiekało. Cieszę się, ale troszeczkę już mam dosyć, bo cały czas mi się chce pić.
Dobra, więc teraz po Hollywood Sign trzeba się w końcu wybrać po coś do picia, bo jest taki problem, że co chwilę, cały czas właściwie bym był w stanie coś pić, nawet z butelki, cały czas przez słomkę, naprawdę. Tu jest tak ciepło, jest tak duszno i tak sucho. Ogólnie byliśmy teraz w sklepie takim stricte z jedzeniem. Matko, ile tam jest rzeczy. Kupiliśmy sobie takie krakersy?
No, serowe.
Krakersy serowe, dużą paczkę.
Cheez-It się to nazywa? Cheez-It? Nie.
No, zajebiste. Zaczynam rozumieć Amerykanów.
Jak tam się, ci się podoba widoczek?
No ładny. Jeszcze Golden Hour jest.
W kamerze tego nie widać, jak jest pięknie, bo jest S-log. Ale moje oczy mi mówią, że jest ślicznie.
Jak ci się podoba?
Bardzo. Znaczy, w sensie ta ulica yy, Boulevard, no nie jest jakaś tam niesamowita. Te gwiazdy są dosyć takie rozdmuchane. Ale, ale tak naprawdę to klimat jest fajny tutaj tego wszystkiego i zobaczyć to na żywo. To miejsce, gdzie najwięksi się pojawiają.
A teraz moja. Szczerze, dupy to nie urywa. Aczkolwiek fajnie, jak... Moim zdaniem myślę, że warto się tu przejść, nawet dlatego, aby po prostu te gwiazdy pooglądać. Ale to nic więcej tutaj nie zobaczycie, chyba że chcecie do sklepu iść.
Nie, no mi się właśnie bardziej podoba ulica i światła miasta niż same
No to, to właśnie do tego zmierzam, że poza samymi gwiazdami, no fajnie jest tu się przejść, ale najlepiej moim zdaniem jest tu się po prostu przejść w nocy. Bo raz, że macie super światła i widzicie sporo jakby okazji do nawet ciekawych zdjęć i to tak naprawdę moim zdaniem to tyle. E, Wojtek sobie postanowił kupić okulary, bo potrzebuje ciemne, bo zapomniał w, w Polsce i sobie kupił okulary.
Club Mastery.
Jedyne pięćset osiemdziesiąt złotych.
Takie, które mój tata ma i zazdrościłem mu cały czas, więc kupiłem sobie wreszcie. Ale kupiłem je nie dlatego, że lubię wydawać pieniądze, tylko dlatego, że zapomniałem zabrać okularów na wyjazd i jak prowadzę samochód, to jest tragedia. Ja stwierdziłem, że jak już kupuję okulary i takie zawsze chciałem i nie chcę też kupić jakichś tragicznych, no to już to jest odpowiedni moment. A kupiliśmy je w Dolby Theatre, gdzie są rozdawane nagrody na Oscary, więc <laughs> fajne miejsce.
No ja też jestem zdania, że lepiej wydać raz za porządnie, niż potem się pierdzielić i kupować jedną rzecz, bo się kupiłem tańszą sześć razy. Wiecie, o co chodzi. Dobrze, więc tak naprawdę po tym Alei Gwiazd można właściwie już skończyć ten dzień, bo już mamy w planach wrócić do hotelu. Już no w końcu mamy już po dwudziestej, a jeszcze trzeba wrócić. Więc no, ogólna opinia, no takie... Warto się przejść, ale bez przesady i bez jakichś nie wiadomo czego. Eee, fajnie jest to zobaczyć, ale tylko zobaczyć, więc czy warto było spędzić tutaj trzy godziny? No chyba tak.
Ale sama Aleja Gwiazd to nie jest jakiś cud, bo nie jest zadbana. Niektóre gwiazdy są popękane, są zniszczone, jest brud, trochę bezdomnych, ale są też miejsca ładne. Ładne neony, Dolby Theatre, na przykład ten chiński teatr mi się nie podoba, w sensie to kino, bo jest niepodświetlone.
Łatwo go minąć tak w ogóle, bo za bardzo nawet tam ludzi nie było. E, więc no to szczerze jest tyle na dzisiaj. Tak więc myślę, że się wam spodobało, bo trochę dzisiaj tego zobaczyliśmy. Jutro mamy w planach coś fajnego zobaczyć, więc zobaczycie.
Chyba pójdziemy na plażę, bo jest trzydzieści stopni jutro.
Nie chciałem tego mówić.
To wypikasz to.
Dobra. <laughs> Dobra, to dzięki za zobaczenie i do następnego.